Jeśli myśleliście, że przyjeżdżając na Dakar zyskacie motorsportową sławę, pieniądze sponsorów i zainteresowanie kobiet, to na razie jesteśmy na biwaku. W środku etapu maratońskiego, czyli długiego odcinka, który ma około 900 km, z czego część sportowa to jest chyba z 600, to więcej ma ten odcinek. Dzisiaj przejechaliśmy już 300 km po wydmach. Były dwa odcinki nawigacyjne i dwa regularnościowe. Przyjechaliśmy na metę, metę sportową dzisiaj, zanotowaliśmy samochód i jesteśmy skierowani na biwak. Na moje pytanie o toaletę albo takie inne rzeczy, no to dostaliśmy racje żywieniowe na 24 godziny i taki mikrokocherek. Mamy tutaj dwie puszki losowo do wyboru. Jakieś ciasteczka, jakieś chusteczki, o, sardynki i taki zestaw przeżycia musi nam wystarczyć do jutra, do skończenia etapu, pewnie koło godziny 12, a żeby było jeszcze przyjemniej, dostaliśmy bardzo fajne cztery kubeczki, dwa na Arka, dwa dla mnie, czyli jak nam się chciało pić i nie chciało pić, to mamy pełen zestaw przetrwania. Więc bardzo fajnie, fajna atmosfera. Myślę, że dzisiaj będzie wieczór integracyjny, bo już chodzimy między sobą, oglądamy samochody, rozmawiamy, troszkę więcej się otwieramy. Rozmawiałem 50 minut temu z kolegą z Anglii, który jeździ Land Roverem, bo musi, bo to jest jego biznes, ale podziwiał moją Toyotę. A jak widać, z miasta przylatują helikoptery oglądać Dakarowe małpki, czyli jak starzy faceci w krótkich spodenkach bawią się na biwaku, po prostu w scouting.
Is it good?
Yeah, perfect.